Oby mnie ktoś nie zjadł. Nie może mnie nikt zjeść. Nie, no to trzeba dalej iść. Tam nic do jedzenia nie ma. Ej, zaczekaj, młody. Co? Kto tu jest? Aha, co się dzieje? No. Zawsze tu siedziałem. Siedziałem lata. Sam. No i? No sam nie wiem. Ale potrzebuję kogoś, bo sam już nie wytrzymam. No dobrze. I to mam tu siedzieć? Z panem? No tak. Ale nie, ja mam rodzinę. A propos jego rodziny, to jego rodzina. No, pokażę wam ją teraz. Znowu. To jest ich rodzina. To jest ich rodzina. Nie, proszę pana, nie mogę tu zostać. Niech pan pójdzie ze mną po prostu. No, dobra. No to idziemy. Cześć, mamo, cześć, tato. Kto to za pan? Powiedział tata. No, to jest taki pan, sam siedział gdzieś tam w duzie. Tylko się prowadziłem. No dobra, ale gdzie on będzie? Pokoje są pozajmowane. Będzie mógł ze mną być. Dziękuję. Dobra, no to co? Robimy już pokoje? No, dobrze. To już przygotowane, to idziemy spać. Nie, ale się wyspał, ma pan? No, dobrze się wyspałem. W końcu. Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!